Czy zastanawialiście się kiedyś, co kryje się na biurkach najlepszych graczy CS2? Dziś odkryjemy tajemnicę ich sprzętu. Jakie myszki, klawiatury czy monitory dają im przewagę w grze? Co wybierają profesjonaliści i topowi twórcy kontentu? W tym odcinku przeanalizujemy dokładnie ich setupy i sprawdzimy, co warto mieć, żeby podnieść swój poziom gry. Gotowi na technologiczne śledztwo? Zaczynamy! Jak już wcześniej wspomniałem, w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy technologiczne śledztwo i przeanalizowałem ponad 700 graczy CS-a, graczy i content creatorów, którzy mają swoje profile na stronie ProSettings i przeanalizowałem, na jakim sprzęcie grają i z jakiego sprzętu korzystają. A dzisiejszy odcinek zaczniemy od podkładek. I zaczniemy sobie od drugiego i trzeciego miejsca. Na miejscu drugim wylądowało Zowie GSR SE, natomiast tej podkładki niestety nie mogłem na dzisiejszy odcinek dostać. Dostałem natomiast miejsce trzecie, czyli Razer Gigantus V2, moi drodzy, i ta podkładka naprawdę bardzo mocno mnie zaskoczyła. Zaskoczył mnie wybór proplayerów tej podkładki, ponieważ nie jest to podkładka ekstremalnie droga, nie jest to podkładka, która leży na całym biurku, no i jest to podkładka, która można było nawet określić, że jest podkładką budżetową. Dużym zaskoczeniem w przypadku tej podkładki jest to, że brakuje jej obszycia. To jest coś, czego już dawno nie widziałem. Natomiast największym zaskoczeniem jest spód tej podkładki. Oczywiście mamy tutaj piękną gumę w jaskrawo zielonym, charakterystycznym dla Razera kolorze. Oczywiście, jeżeli chodzi o stabilność tej podkładki, to jest perfekcyjna. Ona w żaden sposób się nam po biurku przesuwać nie będzie. Jeżeli chodzi o nadruki czy elementy specjalne, tutaj zwyczajnie ich brak. Jest to klasyczna czarna podkładka o bardzo gładkiej strukturze. Bardzo fajnym elementem jest to, że mamy tutaj taką naszywkę z logotypem, nie logotypem, tylko nazwą marki. No i to, co mogę jeszcze o tej podkładce powiedzieć, że jest to naprawdę świetne rozwiązanie dla osób, które potrzebują podkładki tylko i wyłącznie do myszki, ponieważ jest ona naprawdę sporych rozmiarów. Oczywiście ta podkładka Razera występuje w rozmiarach również większych, natomiast z tego, co zdążyłem zauważyć, to właśnie ten rozmiar był najpopularniejszy. Natomiast zwycięzca może być tylko jeden i jest to SteelSeries QCK Heavy. Podkładka, którą widzieliście już prawdopodobnie niejednokrotnie, ale za moment jeszcze raz przypomnę Wam, jak wygląda. No i to jest podkładka, która jest prawdziwym kolosem. I nie mówię o jej rozmiarze, mówię o jej grubości. Ona jest naprawdę gruba. Można by było położyć dwie takie podkładki Razerowe, żeby dorównać grubości SteelSeriesa. No nawet niemalże dokładnie dwie. Oczywiście, jeżeli chodzi o jej powierzchnię, jest to klasyczny speed, bez żadnego obszycia. Tutaj również ponownie bardzo duże zaskoczenie. Podkładka, która zdobyła serca graczy już dawno temu. Oczywiście SteelSeries w swojej ofercie posiada już podkładki nieco bardziej odświeżone, natomiast ta bardzo często spoczywa na biurkach graczy CS-a. A mówiąc często, mam na myśli to, że wybrało ją 15% pro playerów i content creatorów. To naprawdę sporo.
Bo jeżeli chodzi o poprzedników, poprzedniczki, to tam mieliśmy do czynienia z wartością 9%. Czas na coś, co mam wrażenie, że jest znacząco ważniejsze niż same podkładki i mowa tutaj oczywiście o myszkach. Jeżeli chodzi o miejsce trzecie, które zdobyło 13% graczy, które wykorzystuje 13% graczy, to Viper V3 Pro. Oczywiście myszka od Razera, która jest stosunkowo świeżym produktem. Myszka o bardzo klasycznym kształcie, bardzo uniwersalnym również designie, która postawiła zdecydowanie na osiągi i na to, co potrafi graczom zaoferować, jeżeli chodzi o jej wnętrze, a nie koniecznie jeżeli chodzi o bajery w postaci RGB czy inne zabiegi stylistyczne. Mowa tutaj oczywiście o switchach optycznych trzeciej generacji od Razera, które są niesamowicie szybkie i bardzo, bardzo niezawodne. Jeżeli chodzi o czas pracy na baterii, to jest również powiązane z brakiem RGB. Tutaj producent deklaruje czas pracy na baterii 95 godzin z założeniem, że w tej myszce użyjemy kontaktowanie tej myszki z komputerem na poziomie 1000 Hz, natomiast ta myszka oferuje znacznie więcej, ponieważ możemy to kontaktowanie ustawić na poziomie 8000 Hz i to jest aktualnie top, jeżeli chodzi o myszki. Bardzo fajne rozwiązanie, natomiast drenujące baterię do granic możliwości. W przypadku ustawienia 8000 Hz tutaj faktycznie czas pracy na baterii znacząco się skraca. Bardzo ważnym aspektem jest oczywiście sensor autorski od Razera, absolutnie niezawodny, bardzo dedykowany dla graczy na poziomie pro. No i jest to myszka, która oczywiście swoje kosztuje, natomiast oferuje naprawdę bardzo wiele i mogę Wam tak inside'owo powiedzieć, że obecnie ta myszka spoczywa na moim biurku i z tej myszki korzystam już od dłuższego czasu i jestem nią absolutnie zachwycony. Miejsce drugie i pierwsze należy do jednej marki i niemal bliźniaczego produktu, a mianowicie Logitech G Pro Super Light. Moi drodzy, jeżeli chodzi o miejsce drugie, jest to starsza wersja G Pro Super Light 1. Jeżeli chodzi o miejsce pierwsze, tutaj mamy Logitecha Super Lighta 2. W tym momencie w moich rękach znajduje się wersja pierwsza, ta nieco starsza, ale również bardzo, bardzo dobra, z doskonałym sensorem, z świetnym czasem pracy na baterii. No i tutaj jeżeli chodzi o zmiany między jedynką a dwójką, to najbardziej charakterystyczne jest oczywiście to kontaktowanie się myszy z naszym komputerem, bo w przypadku nowej, odświeżonej wersji mamy to kontaktowanie umożliwione na poziomie 8000 Hz. To jest naprawdę bardzo, bardzo duża wartość i tutaj widać tą największą konkurencję z Razerem. Natomiast Logitech wydaje się tę konkurencję znacząco wygrywać ponieważ jeżeli chodzi o miejsce drugie, czyli starszą wersję, wybrało to 17% graczy, natomiast miejsce pierwsze, czyli Logitecha Superlighta 2, wybrało aż 20% graczy, więc jest to naprawdę bardzo duża wartość, łącznie 37%, jeżeli chodzi o tą topową myszkę Logitecha i to właśnie do Logitecha należą dwa pierwsze miejsca w tym zestawieniu. Czas na klawiatury. I tutaj również zaczynamy od miejsca trzeciego, które wybrało 6% graczy, a jest to Logitech Pro X TKL Lightspeed. Moi drodzy, tutaj wydanie różowe, natomiast tych wydań jest znacznie więcej, więc jeżeli takie wydanie Wam się nie podoba, na pewno znajdziecie coś dla siebie. No i po otwarciu opakowania nasza klawiatura pokazuje się w pięknym, ale to pięknym futerale, gotowym na przenoszenie, gotowym na to, żeby jechać na lany. I moi drodzy, no jest to klawiatura, która zdecydowanie robi wrażenie nie tylko tym, jak jest zapakowana, ale także swoim wyglądem i performancem. Chociaż ostatnio mam wrażenie, że Logitech delikatnie się rozleniwił, no i faktycznie próbuje teraz gonić konkurencję i mam nadzieję, że już wkrótce zobaczymy produkty, które będą oferowały nam znacznie lepsze switche, znacznie szybsze switche, chociaż te, które zostały zastosowane w przypadku Logitecha, również są naprawdę niezawodne. W tym przypadku są to switche brązowe, natomiast co do samej klawiatury, prezentuje się ona naprawdę fenomenalnie, świetne keycapy, świetna jakość wykonania. W przypadku tego koloru magenta również mamy tutaj powierzchnię śliską z aluminium, które zostało specjalnie zabarwione. No i tak się rozpędziłem, że zapomniałem Wam wspomnieć o tym, że ta klawiatura oczywiście posiada swoje podświetlenie. Podświetlenie, które teraz mamy w klasycznej bieli, natomiast możemy je dowolnie konfigurować w aplikacji Logitecha. No i oczywiście nie wspomniałem jeszcze o tym, że jest to klawiatura bezprzewodowa, co jest bardzo, ale to bardzo istotne dla graczy CS-owych. Klawiatura Logitecha zajmowała miejsce numer 3, wybrało ją 6% graczy. Natomiast jeżeli chodzi o miejsce numer 2, to klawiatura, której niestety nie mam dzisiaj u siebie, nie mamy jej dostępnej w sklepie na Komputroniku, natomiast jest to Wooting 60. Klawiatura, którą możecie natomiast zobaczyć teraz na przebitkach, która zdecydowanie porwała serca graczy. Klawiatura, która zdominowała, jeżeli chodzi o rynek Fortnite'owców, natomiast szerokim echem przerzuca się również dla graczy CS-owych. No i jest to klawiatura, która posiada już najnowsze technologie, takie jak Rapid Trigger, takie jak SnapTap, czy chociażby możliwość konfigurowania samych switchy i ich progu aktywacji od 0,1 mm do aż 4 mm.
Klawiatura, która została wybrana przez niemal 8% graczy CS-owych i ja sam noszę się z zamiarem sprawienia sobie takiej klawiatury, żeby móc ją dogłębnie przetestować i przekazać Wam moją opinię na jej temat. Natomiast jeżeli chodzi o miejsce pierwsze, tutaj możemy powiedzieć o pewnej dominacji, bo wybrało tę klawiaturę aż 20% graczy CS-owych i jest to dla mnie delikatne zaskoczenie, bo spodziewałem się SteelSeriesa, a mamy ponownie Razera Huntsman V3 Pro w wersji TKL. Moi drodzy, otwórzmy tę klawiaturę i zobaczmy, jak wygląda w środku. I jeżeli chodzi o tę ślicznotkę, to przychodzi ona do nas w pięknym, cukierkowym podświetleniu, bardzo intensywnym, wyglądającym naprawdę, naprawdę świetnie, ale powiedzmy sobie o tym, co w tej klawiaturze jest najważniejsze, a mianowicie o switchach. Switche, które są autorskim rozwiązaniem Razera, optyczno-analogowym. Switche niesamowicie szybkie, które również możemy, tak jak w przypadku Wootinga, konfigurować i próg ich aktywacji możemy ustawić na poziomie od 0,1 mm do 4 mm. Naprawdę świetne wartości, które zdecydowanie kochają wszyscy gracze i tę możliwość konfigurowania również gracze pokochali. Sama klawiatura wykonana jest niesamowicie solidnie. Świadczą również o tym keycapy, które zostały stworzone z podwójnego tworzywa sztucznego. Dodatkowo przychodzi ta klawiatura do nas z podkładką, której fanem nie jestem. Podkładka sama w sobie wygląda bardzo plastikowo. Mam wrażenie, że może się łatwo powyginać, łatwo uszkodzić, a dodatkowo te magnesy, które są zastosowane w przypadku tej podkładki i klawiatury, są bardzo słabe, więc w momencie, kiedy będziemy przesuwać nawet delikatnie tę klawiaturę, to ta podkładka będzie nam po prostu odchodzić. Na plus oczywiście możliwość podwójnego stopniowania tej klawiatury, żeby ustawić ją w taki sposób, jaki będziemy konkretnie chcieli na naszym biurku. Klawiatura, która spisuje się oczywiście bardzo dobrze, jeżeli chodzi o rozwiązania e-sportowe. No i oczywiście mamy do dyspozycji takie feature'y jak Rapid Trigger, jak SnapTap, chociaż z tego ostatniego raczej gracze CS-owi nie powinni korzystać, jeżeli nie chcą być wyrzucani z meczów. Teraz czas na niesamowicie istotną rzecz, czyli słuchawki. I tutaj pierwsze i drugie miejsce zostało zdominowane przez dwa produkty, więc nawet na trzecim miejscu nie będę się skupiał, a miejsce drugie należy do słuchawek Razera BlackShark V2 Pro. Moi drodzy, otwórzmy te słuchawki i zobaczmy, jak wyglądają. I zacznijmy od tego, że są to słuchawki bezprzewodowe. Ten przewód służy nam tylko do ich ładowania. Słuchawki, w których mamy również wypinany mikrofon, więc możemy je zastosować do różnych rozwiązań, nie tylko do tych gamingowych. Słuchawki, których design zdecydowanie przypomina mi słuchawki takiego prawdziwego pilota samolotu na bardzo charakterystycznym metalowym pałąku w matowych odcieniach czerni. No i oczywiście na samych słuchawkach znajdziemy pokrętło do manipulowania Do manipulowania poziomem głośności naszego dźwięku, jak również znajdziemy przycisk do mutowania naszego mikrofonu, no i oczywiście przycisk łączności. Same słuchawki swoim designem do mnie przemawiają, ale znacznie bardziej przemawia do mnie to, jak zostały skonstruowane i jaki materiał został tutaj zastosowany. Mamy tutaj bowiem do czynienia z bardzo grubym materiałem memory foam. To jest oczywiście niesamowicie istotne, zwłaszcza dla graczy CS-owych, którzy spędzają naprawdę bardzo wiele godzin przed biurkiem i nosząc te słuchawki. Tutaj komfort musi być absolutnie na pierwszym miejscu, ale bardzo dobra jest tutaj również jakość wydobywających się z tych słuchawek dźwięku, jak i również wyciszenie tych słuchawek. Ono jest naprawdę imponujące. Teraz słyszę swój głos bardzo mocno przytłumiony i mam wrażenie, że dobiegające głosy z otoczenia również zostały przez te słuchawki bardzo fajnie wyciszone. No i jeżeli chodzi jeszcze o jakość dźwięku, to powiedzmy sobie o tym, że te słuchawki cechują się naprawdę świetnym pozycjonowaniem przeciwnika w grze. Z tego te słuchawki również słyną i nie dziwię się, dlaczego te słuchawki właśnie bardzo chętnie wybierane są przez graczy CS-owych. Czas na niekwestionowanego lidera tego zestawienia, a mianowicie słuchawki HyperX Cloud. Moi drodzy, o nich więcej już za moment. No i zacznijmy od tego, że te słuchawki wybrało 23% graczy CS-owych, ale szkopuł tutaj jest taki, że nie te konkretne słuchawki, ponieważ gracze wybrali Cloudy dwójki. Gracze CS-owi nadal najczęściej i najchętniej korzystają z Cloudów dwójek, które już trudno dostać tak naprawdę, dlatego ja wybrałem Cloudy trójki. Troszeczkę nowszy, świeższy model, który został również zmieniony delikatnie pod kątem designu. No i ten design zdecydowanie bardziej do mnie przemawia. Mamy tutaj bardzo charakterystyczne, grube, metalowe pałąki w bardzo również charakterystycznej czerwieni HyperXa. Pałąki, które są delikatnie wykrzywione, co nadaje tym słuchawkom takiego charakteru. No ale to, co w tych słuchawkach jest najważniejsze, to kwestia dźwięku. Ten dźwięk gracze CS-a pokochali. Dźwięk dość mocno basowy, natomiast dający bardzo dużą przewagę, jeżeli chodzi o właśnie pozycjonowanie przeciwników w grze. Tutaj HyperXy spisują się wręcz fenomenalnie. Jeżeli chodzi o komfort tych słuchawek, jest on naprawdę bardzo wysoki, zwłaszcza w Cloudach trójkach, które zostały delikatnie odchudzone i te słuchawki są po prostu lżejsze. Bardzo ważnym elementem jest oczywiście pianka. Tutaj znacznie grubsza niż w przypadku Razera, natomiast zrobiona z memory foam, które jest troszeczkę bardziej sprężyste. Nie zostaje w miejscu aż tak mocno jak w przypadku Razera, natomiast są to nauszniki, które są bardzo, ale to bardzo wygodne. Tym, czym różnią się te słuchawki od Razerów, to fakt, że są to słuchawki przewodowe. Tutaj nie mamy do czynienia z bezprzewodowością.
Troszeczkę na minus, ale za to oszczędzamy całkiem sporo kasy. Warto jeszcze wspomnieć o mikrofonie, którego jakość jest dość robotyczna, ale mam wrażenie, że gracze CS-owi ten dźwięk pokochali. No i warto wspomnieć również o tym, że ten mikrofon jest wypinany, więc faktycznie te słuchawki również moglibyśmy zastosować na przykład podczas jakiegoś wypadu albo przejażdżki autobusem, no czegokolwiek innego niż po prostu siedzenie przed komputerem. No i warto wspomnieć również o tym, że słuchawki możemy defaultowo podpiąć za pomocą jacka, ale mamy również do dyspozycji specjalną przejściówkę, która ma do dyspozycji klasyczne USB i USB typu C. Czy są to najlepsze słuchawki dostępne na rynku dla graczy CS-a? Tego niestety nie jestem w stanie określić, chociaż mam wrażenie, że w przypadku wyboru HyperXów działa tutaj po prostu bardzo silne przyzwyczajenie i kwestie marketingowe, na które HyperX stawiał bardzo, ale to bardzo duży nacisk w przeszłości. Jeżeli chodzi o monitory, to tutaj zdominowała wybór jedna marka, mianowicie marka Zowie. Jeżeli chodzi o drugie miejsce, mamy do czynienia z monitorem nieco droższym, na poziomie około 2,5 tysiąca złotych, którego czas odświeżenia plamki wynosi około pół milisekundy, a odświeżanie samego monitora to 360 Hz na matrycy TN. Natomiast jeżeli chodzi o monitor, który wygrał 3%, to tutaj mamy do czynienia z monitorem oczywiście od Zowie, którego częstotliwość odświeżania jest na poziomie 240 Hz, a czas reakcji plamki to 1 milisekunda i tutaj również mamy do czynienia z matrycą TN. Natomiast ten monitor jest nieco tańszy i kosztuje około 1800 zł. Moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o zestawienie najchętniej wybieranego sprzętu do CS-a. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jaką następną grę mam dla Was przeanalizować, a tak naprawdę jakich następnych graczy danej gry mam przeanalizować. Komentarze są oczywiście Wasze. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie koniecznie kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, a ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!